Mistrzostwa Świata Unii Europejskiej Kobiet w boksie. Katowicki Spodek, wita Państwa Adrian Palka. Moi kochani, chciałoby się powiedzieć, jak zawsze mówi to komentator znany na całym świecie w środowisku boksu Michael Butter. Czas na wielkie grzmoty. Już za kilka minut tutaj na ringu będziemy świadkami pojedynków finałowych z udziałem polskiej kadry narodowej. Zapraszamy Was do relacji. Bądźcie z nami. Ze mną jest pan Marek Węgierski, trener juniorek kadry narodowej Polski. Panie Marku, jakie są założenia przed finałem? Wiem, że kilka dziewczyn awansowało do ścisłego finału. Jakie będą tutaj założenia przy tych pojedynkach? Jaka taktyka?
No nie trafiło kilka, tylko trafiły wszystkie, jakie były. Zawodniczki wszystkie trafiły do finału. No trudno mówić tutaj o jakichkolwiek założeniach, to jest boks i tu decydują czasami, może decydować czasami jeden cios. Tym niemniej jednak no, spodziewamy się, że co najmniej połowa zawodniczek powinna stanąć na najwyższym podium.
Witajcie, jest ze mną trener kadry narodowej olimpijskiej, pan Leszek Piotrowski. Panie Leszku, ile dzisiaj złotych medali?
Nie można powiedzieć złotych medali, to zależy od sytuacji w ringu. Nie chciałbym zapeszyć, ale będzie parę medali złotych i zobaczymy po finałach, po 10 walkach rozstrzygniętych w ringu. Sędziowie zadecydują, ile nam przypadnie przydziału złotych medali.
Rozmawialiśmy wczoraj a propos półfinałów. Wspominał pan, że dziewczyny bardzo dobrze się spisały. No, miejmy nadzieję, że w dniu dzisiejszym również będzie taka sama skuteczność trafiania przeciwniczek. Co pan sądzi?
Ja uważam, że przepracowały okres przygotowawczy bardzo dobrze. Zawodniczki wiedzą, na co ich stać. I teraz dopiąć z tego, no jeżeli 10 zakwalifikowało, jest to historyczny moment, jakby nie patrzał na to, bo w historii boksu polskiego jeszcze nie było 10 zawodniczek w finałach Mistrzostw Europy. Teraz przypieczętować to złotymi medalami, wynik osiągnięty, odpowiedni będzie do wkładu pracy, jakie zawodniczki włożyły na zgrupowania.
Wspaniałe zwycięstwo, wspaniała walka. Jak ty oceniasz swój pojedynek? Piękne złoto, spełnione marzenia. Jak według ciebie to wygląda?
No, marzenie na pewno spełnione, bo w tamtym roku nie wyszło w finale na Unii, bo byłam druga, przegrałam z Francuską. W tym roku się udało nareszcie, więc wielki sukces. No, walka nie była za ciekawa, nie było to ładnie technicznie, bo za dużo nie trafiałam ciosów, nie mogłam jej dojść, za bardzo lotna była na nogach i to dlatego. Ale się udało, to najważniejsze.
Powiedz, skąd zainteresowanie boksem? Od kiedy trwa twoja przygoda na ringu?
Przygoda na ringu tak w ogóle moja trwa od 7 roku życia, bo zaczęłam najpierw od kickboxingu, tam trenowałam 10 lat i 5 lat temu przyszłam na boks i tak się zaczęło.
A jakie do tej pory sukcesy odnosiłaś?
No, drugie miejsce na Mistrzostwach Unii w tamtym roku, w 2008 było trzecie na Unii, no i w 2010 na świata odpadłam w ćwierćfinale.
Jakie są teraz twoje plany na kolejne zawody?
No, kolejne zawody to są Mistrzostwa Europy.
Mistrzostwa Europy, czyli kolejne złoto?
Miejmy nadzieję.
Życzę w takim razie powodzenia i dziękuję za uwagę.
<laughs> Dziękuję bardzo.